Hej, cześć, witajcie, z tej strony Hurcio, a to kolejny odcinek z gierki My Little Pony Zagadka Zefirowych Wzgórz. Standardowo na starcie dziękuję Outright Games za udostępnienie giereczki. No i co? Zaczynamy dalej naszą przygodę. Zobaczymy, co dzisiaj będzie nas czekało. czekało. Już jesteśmy chyba w środku pałacu, więc jestem tego ciekaw. Tu mamy przejście na następny poziom chyba. Albo żeby wrócić? Nie mam pojęcia. Zwiedzańsko robimy.
Mm-mm.
Tutaj nie mamy przejścia, bo znowu... Mm-mm. No ewidentnie przed nami jest sala tronowa.
Mm-mm.
Tutaj też... Mm-mm. Dobra, zobaczmy, co tutaj kucyk nam powie. Witajcie, mam nadzieję, że w pałacu niczego wam nie zabraknie. Okej, tutaj trzeba byłoby zrobić emotkę, tylko czy ja mam tą emotkę? No tego tu nie mam. I tego też tu nie mam. No nie mam tej emotki. No dobrze. To nie robimy na razie tej emotki. Tu jest to miejsce dla pip w ogóle. Czy ja jak będę pip, to... Nie, nie mogę jeszcze, dobra. No to lecimy przed siebie, widzowie. Tu mamy ziperinkę do użycia. Tu możemy przenieść się do latarni, ale na razie tego nie chcemy. Z tej strony zaś sani. Czy mamy opcję? Kucyk znowu, który chce sobie selfiacza walnąć. Let's go.
Yeah.
No i lecimy. A jeszcze Ziperinka musi zrobić backflipa. Oho.
What? How did you get in here? Halt! Intruders!
Wait, no! We're not <laughs> intruders. Well, technically, yeah, we're kind of intruders, but it's not like that. We've come to...
Guards! Guards! Who dares enter my palace uninvited? Identify yourselves. Your queen commands it.
Mom, it's us! We need to talk to you, like, absolutely right now.
Something's happening with the magic, Mom. Not just at the palace, but all over Zephyr Heights.
Zip! Pip! Oh, thank hoofness you're all right. Don't just stand there. Come here, girls.
Your Majesty, no luck finding them yet, but we believe whoever is causing the magic anomalies is still here inside the palace. Your orders, ma'am.
By Equestria, when will this nightmare end? Whoever is disrupting the magic is still close by. Don't worry, my darlings. I know what to do.
Guards! Continue to keep the palace under lock and key. No pony leaves until this monster has been brought to justice. In the meantime, escort my daughters and their friends to the girls' rooms where they'll be safe and out of sight.
Yes, Your Majesty. Yes, Your Majesty.
But Queen Haven, we want to help too! Izzy's right. I don't know how, but I can fix the magic anomalies.
And if you give us the chance, I just know we can catch whoever's behind this. You can trust us, Your Majesty.
Yeah! Very well. Then I'll leave the matter in your capable hooves. And Zip, take a scarf with you. It's unseasonably cold.
Yes, Mom.
Ach, te mamusie. Zawsze muszą się o nas troszczyć. Czasami nawet za bardzo. No nic, to zbieramy w takim razie znajdźki tutaj, które są dostępne i tyle. Lecimy dalej. Cały czas pojawiają się tutaj <clears throat> znajdźki związane z Misty. Więc jestem ciekaw, kiedy ją odblokujemy, bo w sumie no już powinniśmy w miarę blisko być chyba tego. Tu jest w ogóle jakaś winda. Selfiacz.
Yeah.
Selfiacz na tle tutaj bardzo ładnym w sumie, jakby nie patrzeć. Zip robi backflipa znowu.
<laughs>
Czy ja coś jeszcze tu mam do załatwienia w pałacu, co? Tutaj możemy sobie zdjęcia porobić jeszcze. Cele zero. Czyli to po prostu sobie robimy selfie, tak? Jeśli dobrze rozumiem. No dobra, to strzelmy sobie foto z mamusią. Bo nic mi się nie podświetla, więc chyba... O, ale mo- mogę zobaczyć, czy teraz mam jeszcze jest do zrobienia tutaj z easy ten stołek. <clears throat> Więc podejdźmy tutaj i zróbmy jeszcze to.
Hmm? <laughs>
I w sumie to w samym pałacu, w sensie w sali tronowej, to chyba będzie wszystko. Pójdźmy jeszcze na ogród. I co mamy tutaj? Sklep. I nic więcej. Sklep meblowy chyba i sklep z odzieżą. Dobra, no i to by było na tyle, jeśli chodzi o to chyba. Mamy tu zjechać windą? Na to wygląda. Okej.
Yeah.
Dobra, z tej strony potrzebne nam są siostry. A tutaj Hiczuś. I mamy znajdźkę. Odblokowano skrzynia.
Yeah.
Cokolwiek to nam daje i cokolwiek to robi. Ale jakaś skrzynia. Może jakiś mystery box. Kto wie? Dawaj, chmurkowe przejście. Pyk. Cutscenka.
Oh, hey, Sparky!
Wait, what? Sparky here? Impossible!
Well, then Sparky has a twin brother. Hey, Sparky's twin brother!
No, Hitch. Izzy's right. It's Sparky.
And there's Misty.
But what's she doing?
Youch!
Misty, are you okay?
Friends, you got my letter.
You okay?
Oh, don't worry about me. The important thing is that you came.
What's Sparky doing here? Uh, that baby is a mayhem magnet.
I don't know how exactly, but he's doing something weird to the magic around here. I tried to catch him, but he's way too fast.
Sparky, you get down here this instant, little dragon.
Uh, yeah. I don't think he's listening. He's a rebellious soul.
Oh no! Here we go again.
Um, he didn't look so good. Maybe he's sick.
Let's find out. Give me a minute. I know where he is. Follow me.
Don't have to tell me twice. Zip out.
Misty, wait up!
Sparky chory, co? Coś mi to mówi. Kiedyś chyba była, był nawet odcinek o tym, że był chory i przez to działy się różne dzikie rzeczy. A nie mogę iść w tą stronę. Gdzie ja mam iść? Ło, jak Zip zrobi chmurki, to są niebieskie. Ale fajne. Znowu kolejny taki mały detal, który mi się bardzo podoba. No dobra, ty, no to wracamy chyba.
Careful there! The floor's wet, don't slip now.
Uh-oh, the hoof prints, they're gone.
Of course! Everything has to be spotless for Queen Haven.
Ugh, how are we supposed to find Misty now?
Chill, sis. We'll ask around. Some pony's gotta know where she went.
Okej, czyli były ślady kopytek, za którymi mogliśmy podążać, a teraz nie możemy i trzeba tutaj sobie to ogarnąć. Co ty masz za questa u nas? Aha, to, to dobra, okej.
Hmm, with long curly hair? She went that way.
O, ten kucyk nawet mówi.
A blue-haired pony. Yeah, I saw her over there.
Hmm. There was a young pony here, but she ran off over there.
Ale over there to znaczy gdzie?
Uh, my back was turned, so I didn't see anything. But I heard some pony galloping in that direction.
Gdzie jest that direction? Gdzie jest to, o czym wszyscy mówią?
I think she headed that way. If you go quick, you can probably catch her.
Czyli, no nie wiem gdzie to.
Hoof prints! Misty went this way!
Okej, czyli po prostu mamy użyć chyba tego. Dokładnie, tak. Czyli w tą stronę trzeba biec. I gdzie teraz? Tu na dół. A my w ogóle byliśmy tutaj w prawo? To w ogóle ten kucyk cały czas... Aha, tu nie możemy, okej. Ten kucyk w ogóle cały czas czeka, aż użyje tej emotki, czyli jak coś, to będzie można jej używać. A tu wcześniej stał kucyk, nie mogłem przejść. Teraz już mogę. Selfie.
Yoo-hoo!
Przesuwańsko. Dobra, i teraz pokaż, Hitch, gdzie są te kopytka dalej. No tutaj. Czyli musimy iść tam, czyli pójdziemy... Aha, no tak, nie pójdziemy. Gra nas cofnie. Tutaj też pewnie, co? A nie, tu mogę. Okej. To użyjmy zipki. No i w sumie teraz tutaj. Cały czas za śladami Misty, co? Co nam powie kamera tutaj? Ulala. Okej. Nie chciałem tego używać, znowu mi się przyciski pomyliły. Ciekawe, jak będę mógł tutaj wlecieć.
Okej, teraz na lewo. Bo tu jest znajdźka, widzicie ją zresztą. Więc jakoś na pewno będę mógł się tam dostać. Ciekawe, ile gwiazdek jest ogólnie do, do zebrania w gierce.
You found me!
Oho.
I've been stuck back there for what feels like moons and moons.
Misty, what happened?
Where's Sparky? Is he here?
I found him and tried to grab him. Next thing I know, the shells were flying all over the place and I was trapped.
So Sparky's still in the library?
No, I'm sorry, guys. He disappeared right in front of my snout.
That's okay. Misty, why don't you try that trick from before and see if you can sense him?
Uh, right. I'll try.
Oh, maybe he's transformed himself into a library book. The ultimate disguise.
Ta mina Hitcha jest piękna.
Uh, I don't think so, Iz. Come on, we better keep searching.
Okej, czyli w sumie nie wiem, co tu się stało. Misty użyła swojej mocy czy czegoś i nagle zniknęła. Coś za mocno tej mocy użyła chyba. Witamy w bibliotece, czy mogę czymś pomóc? Znowu te emotki, halo. Ja nie wiem, skąd tą emotkę wziąć. Odblokowa chm- odblokowano chmurkowa kanapa. O kurde, ty tutaj trzeba poskakać sobie po tych. Po biblioteczkach. Ale czekajcie. Aha, no tak. Okej, to jeszcze raz. Siup. I tutaj z tej, z tej półki. Na lewo. Cyk. Cyk. E, no i nie dało rady. W ogóle czekajcie, naprawmy najpierw to, bo prawdopodobnie...
Izzy the unicorn!
Okej, dobra. Aha, ale nie obejrzałem, gdzie, to, gdzie są te zmianki. Zmianki, znajdźki w sensie. Bo tu jest do naprawienia to. Widzicie, nawet nie trzeba było kombinować. Okej, tylko gdzie są te znajdźki? Ale na pewno będą gdzieś w pobliżu. Drewno, farba i blueprint. Gdzie jest blueprint? Tutaj możemy ziperki użyć. A to tylko po to, żeby to zebrać. A gdzie jest blueprint do zebrania? Hitch, pomocy?
A, na górze. Dobra, już widzę. Będzie tutaj. Lecimy naprawić.
This goes here. That goes there.
Ale czy to mi coś dało? W sumie poza tym, że to naprawiłem? Tak średnio chyba, co? Bo chyba do naprawienia po to, żeby, nie wiem, ułatwić sobie skakanie tutaj po tej lokalizacji. Wygląda na to, że mamy wszystko stąd. Co powie nam Hitch? Hitch nam powie absolutnie nic. No nic, no to lecimy dalej gdzieś przed siebie. Tutaj mamy tą ziperkę, którą wcześniej zbierałem. No, kamera nam podpowiada, żeby pójść tu. Ale nie mogę pójść tu.
Oh no! The floor's clean here too. I've lost her trail.
Okej, dajcie mi sekundkę, zaraz wrócę. I jesteśmy z powrotem i kontynuujemy nasze poszukiwania.
Someone did pass by here, actually. That way.
Okej, mamy pierwszą wskazówkę.
Of course I've seen her. She messed up my floor and headed over there.
Yy, mam nadzieję tylko, że ten kucyk mi się nie zbugował. Nie.
Yes, I saw her. She was galloping that way.
Hoof prints! Misty went this way!
This way, czyli gdzie Hitch? Pokaż. Brawo. W sumie chyba jedyna ścieżka, której jeszcze nie odblokowaliśmy. Co to jest? A, anomalia. No tak, jak zaczyna wszystko latać w kółko, czy nie wiadomo co się dzieje, to wiadomo, że to po prostu anomalia, nie? Duży ten pałac, nie żeby coś. Ja nie mogę, ty. Ciekawe jakby było mieszkać w takim pałacu, co?
Yeah.
A chyba większy jest w sumie niż ten, który miała Twilight. Chociaż ciężko stwierdzić. Dobra, wiem, że nie muszę ten, nie mogę tędy przejść. Ja tylko backflipa chcę zrobić, spokojnie. Nie masz po co się denerwować. Po co się denerwować? I cyk, wchodzimy.
Misty, there you are.
You found Sparky!
Hello, friends. Yes, I've been keeping an eye on him all this time. Although I don't know how long he will hold still.
Oh, no. Here we go again.
Thank goodness. Misty, what happened? We saw you suddenly disappear.
I think it was Sparky's power. He's also very scared about everything that's happening.
So it was Sparky who teleported you? Can he do that?
Well, it looks like it. I imagine he saw you following him and wanted you to help. Everything's fine, Sparky. We can go home now. Sparky? Sparky?
Oh no! He's disappeared again!
I don't think he's gone too far. No magical anomaly has appeared.
Sparky! Sparky! Where are you?
Sparky! Where are you, little buddy?
There he is!
No! Sparky! <sighs> Can anyone see him? Sparky! Get down from there! You'll hurt yourself!
Take it easy, Hitch. I'll get him. Or maybe not.
I think he's too far out of my reach this time.
There's nothing we can do here, so we should update the queen. Let's go.
Znowu z tym Sparkiem problemy, co? Szóstka kucyków znów w komplecie z Misty Brightdawn. Użyj koła wyboru postaci, aby ją wybrać. Czyli mamy wszystkie kucyki w tym momencie. Super! Jestem ciekaw, jaką ona będzie miała interakcję. W ogóle to jest pierwszy raz, jak Misty w ogóle się pojawia w giereczce.
Yay!
Mam nadzieję, że już teraz będzie na zawsze, już w całym uniwersum zawsze się gdzieś tam pojawiała, mimo wszystko, bo przecież wiadomo, że teraz stała się jedną z głównych bohaterek również w generacji piątej. Widzę, że wałęsacie się po pałacu, cóż, powiedzcie mi, że przynajmniej znacie zasady etykiety. I znowu potrzebuję emotki, której nie mam. Kurde, strasznie dużo znajdziek w ogóle musiałem poprzegapiać w takim razie, co? Ale nie byłem, nie wiedziałem, że będą potrzebne te emotki, w sensie w takiej ilości aż. Dobra, zobaczmy, co robi Misty.
Yes!
Coś się zbugowało, czy tak miało być? Bo niezbyt zauważyłem, żeby cokolwiek zrobiła generalnie.
Znajdźka! Tęcza! Idealna na czerwiec. Let's go. Dobra. Czyli co my mamy do zrobienia w sumie? Musimy wrócić się do królowej po prostu, tak? Jeśli dobrze rozumiem. Tu jeszcze tylko kwiatek sani. I w sumie tyle, jeżeli chodzi o ten pokój chyba. To powie nam Hiczuch.
Hmm.
Hiczuch powie nam absolutnie nic. Nie pomagasz, stary.
Uh, guys, we have to help the guards. I think they've been affected by the magic. This guard looks sorta confused.
Ponieważ Misty posiada magię współczucia, może dostrzegać ślady smutnych kucyków i rozweselać się, gdy naciśniesz B.
I can feel it.
Okej.
<laughs>
A tu kompletnie nic się nie dzieje, w sensie z tymi kucykami. Podchodzę i... I tyle. Nic się nie dzieje w ogóle, jakby nie ma żadnej animacji. Czemu? Wszystkie inne kucyki miały jakąś animację. Czemu Misty jej nie ma? Po prostu podchodzi do kuca i nic się nie dzieje. Dobra, no a gdzie są jeszcze inne kucyki w takim razie? Bo... Peach? Jakaś pomoc? Z twojej strony może? To tak nie bardzo, ty. No ale to jest dobra, zejdźmy tutaj dalej, bo możemy. I na razie zostańmy przy Misty.
I have to get out of here, but I don't see the lever. Have you spoken to the other guards?
I co robi strażnik w więzieniu? Co jest? No dobra, pogadajmy. Jak leci szeryfie Hitch? Znam jednego gościa, który pracuje w ogrodach pałacowych. Pozdrowisz go ode mnie, jak go zobaczysz? Jasne, możesz na mnie liczyć. Wiesz, trochę ci zazdroszczę, Hitchu. Nudziło mi się bycie zwykłym strażnikiem, chyba powinienem mojemu szefowi, że chcę rozwiązać zagadki. To brzmi jak świetny plan na świecie, jest mnóstwo zagadek do rozwiązania.
Okej, czyli tam w ogrodzie mamy kogoś do pogadania.
Yes!
My head's all spinny. You seen my colleagues around?
Kurde, szkoda tak szczerze, bo wygląda na to, jakby Misty nie miała żadnej interakcji w ogóle kompletnie. Po prostu podchodzimy i klikamy B i nic się absolutnie nie dzieje. No patrzcie, podchodzę, nie? Jeszcze specjalnie wybiorę Misty, żeby nie było. Klikam B.
Uh, dizzy. Have you seen any other guards around here?
Kompletnie nic się nie dzieje. Jakakolwiek animacja by się przydała, nie? Szkoda. Bo każdy kucyk w sumie ma jakąkolwiek animację. Czy mniejszą, czy większą, to już tam nie, nie wnikajmy, nie? No ale ma. Widzicie, Zip sobie robi backflipa, Misty sobie tam, w sensie Easy sobie tam przy tych, yy, przy tych stolikach tam coś też robi, Sunny ma te swoje alikornowe te, alikornowe skrzydełka, każdy coś robi, a Misty absolutnie nic. No podchodzisz, klikasz B, nic się nie dzieje.
You okay? You were out of it.
Yeah, I don't know what happened. I just remember walking up to that object back there, and then it was like I was in a dream. It must have been magic.
Okej, i ukończyliśmy tym samym poziom, słuchajcie. Dosyć długi był w ogóle, bo to był jeden poziom i to zajęło mi dwadzieścia sześć minut. Więc będziemy kończyć ten odcinek, ale zobaczmy jeszcze, co nas czeka w następnym odcinku. Ale długie łagowanie, co jest? I znaleźliśmy się jakimś cudem znowu w Maritime Bay? Okej. No nic, ale tą zagadkę rozwiążemy już w następnym odcinku, także dzięki wszystkim za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!